Cześć, dzień dobry, witam. Pewnie zastanawiacie się, gdzie dzisiaj mnie zawiało. Zawitałem do hali Gniewkowskiego dawnego gimnazjum, a dzisiaj nazywa się to budynkiem B. Przyszliśmy tutaj zobaczyć, co się właśnie o tej wieczorowej porze dzieje. Za chwilę wejdziemy tutaj na halę, a chciałbym dzisiaj powiedzieć i pokazać wam kilka ujęć, coś fantastycznego. To mówię tutaj o chłopakach, którzy nie mają swojego klubu, nie mają żadnych pieniędzy, nie ubiegają się o żadne pieniądze. Trenują od 4 lat, trenują ciężko i dzięki swojej determinacji zdobywają też sukcesy nawet na arenie ogólnopolskiej. Mówię tutaj o pięściarzach albo bokserach. Są jak gdyby satelitą Pomorzanina Toruń. Za chwilę tutaj otworzą się drzwi i zobaczymy, co oni tutaj wyczyniają. Zobaczcie, tylko cicho. Można powiedzieć, że jest to rozgrzewka, a już za chwilę poproszę trenera, który opowie nam krótką historię działalności tego prawie klubu w Gniewkowie. Tak jak powiedziałem, przyszedł do nas pan trener. Panie trenerze, proszę powiedzieć krótką historię. Skąd pan znalazł się w Gniewkowie?
Dzień dobry, Kamil Gorząd, trener Pomorzanin Toruń. W Gniewkowie znaleźliśmy się z tego względu, że mamy sekcję w Toruniu. Chłopacy zaczęli przyjeżdżać z Gniewkowa dosyć sporą grupą, więc stwierdziliśmy, że po co mają przyjeżdżać, jak my możemy też jeździć do nich. Pogadaliśmy z panem burmistrzem z zeszłej kadencji i postanowiliśmy tu razem coś zrobić i zrobiliśmy właśnie, otworzyliśmy sekcję, no i chłopaki trenują.
A jaka jest historia pana trenera i związek pana trenera z boksem?
Mój związek z boksem jest taki, że trenowałem kiedyś kurczę, nie wiem, z 12 lat, zanim zacząłem być trenerem, zdobywając tam tytuły mistrzów Polski, a później przygoda zaczęła się, studia się zaczęły, po AWF-ie jestem, no i stwierdziłem, że zajmę się trenerką, no i tak już zostałem, trenujemy już, nie wiem, z 8 lat jestem trenerem. Klub Pomorzanin Toruń, który naprawdę wiedzie prym też w polskim boksie, jesteśmy naprawdę wysoko zawsze cenieni pod względem wyszkolenia. No i co? No i trenujemy.
To bardzo fajnie. Chciałem jeszcze zapytać o to, kto może do was przychodzić tutaj na salę, kto może trenować, w jakie dni trenujecie, w jakich godzinach. Może akurat ktoś się znajdzie, kto by chciał chętnie z wami potrenować.
Treningi mamy tutaj 2 razy w tygodniu w gimnazjum numer 1. Są treningi na godzinę 18:30. Zapraszamy wszystkich chętnych chłopców i dziewczyny od 10 roku życia.
Czy jest ktoś, komu by pan nie polecał tej dyscypliny sportu? Czy są jakieś przeciwwskazania do tej dyscypliny sportu?
O, nie ma żadnych chyba przeciwwskazań. Do nas chodzą wszyscy, od dzieciaka po oldboya, po tam 70-latków.
A teraz chciałbym, żeby pan trochę się pochwalił, bo to może nie wszyscy wiedzą, ja już wcześniej o tym mówiłem. Chłopacy z Gniewkowa, mimo że nie ma tutaj klubu, zdobywają jakieś laury nawet na ogólnopolskich ringach. Prosiłbym pana trenera o kilka słów o tym, kogo by pan tutaj wyróżnił, o kim by powiedział.
Tutaj prym wiedzie Dawid Kopacz, który jest brązowym medalistą Mistrzostw Polski z tego roku, gdzie wygrał 3 walki i dopiero w ćwierćfinale musiał uznać wyższość późniejszemu mistrzowi Polski, który naprawdę jest świetny. Wiktorzak ze Szczecina on pochodzi i on brązowy medal nawet Mistrzostw Europy miał. Jest dwóch bliźniaków z Boińskich, Filip i Rafał. Oni są młodzi chłopcy, mają po 16 lat. Dopiero tak z 2 lata zaczynają boksować, ale myślę, że jeszcze będzie o nich głośno.
Czyli wszystko przed nami. Ja myślę, że kiedyś może uda nam się zorganizować nawet w Gniewkowie taką galę boksu, galę pokazową. Czego życzyć trenerowi i zawodnikom?
Trener wszystko ma, zawodnikom życzyć wytrwałości w tym, co robią i żeby naprawdę byli dzielni i grzeczni.
I tego właśnie życzy Gniewkowo EU. Myślę, że to nasze nie pierwsze spotkanie. Spotkamy się jeszcze w przyszłości. Życzymy ciężkiej pracy i wielu sukcesów na arenach również międzynarodowych. Dziękuję bardzo.